Dzisiejsi siedemdziesięciolatkowie czy osiemdziesięciolatkowie to są osoby, które były młodsze niż my dzisiaj, tak? W momencie, gdy internet wszedł do Polski. Fundusz płac w wielu jednostkach, jednostkach prawie stanowi sto procent budżetu szpitala, tak? I często ta informatyzacja jest na kolejnym, kolejnym planie.
Dzień dobry, po raz kolejny witam Państwa ze strefy medialnej, e, którą stworzyliśmy specjalnie dla Państwa podczas siódmego już Forum Innowacji Medycznych organizowanych przez firmę Comarch. Naszym gościem jest pan Adam Pośpiech, dyrektor sprzedaży rozwiązań chmurowych firmy Oracle Polska. Bardzo dziękujemy za przyjęcie zaproszenia i za gotowość odpowiedzi na takie pytania, które no, mogą być, znaczy odpowiedzi będą na pewno ciekawe.
Dzień dobry.
Przede wszystkim moje pytanie do Pana, jakie najważniejsze tematy i wnioski wyłoniły się podczas tegorocznej edycji Forum Innowacji Medycznych?
Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie. Trzeci raz goszczę na Forum Innowacji Medycznych firmy Comarch. I to, co obserwuję od lat, to znaczny wzrost świadomości przede wszystkim kadry zarządzającej jednostkami medycznymi, jak ważna dla działalności jednostek medycznych jest informatyzacja i wybranie odpowiedniego partnera i odpowiednich rozwiązań informatycznych i technologicznych, tak aby to przynosiło odpowiednie korzyści długofalowe dla jednostek medycznych. Natomiast to, co, to, co dzisiaj szczególnie, na co dzisiaj szczególnie zwróciłem uwagę i to, co jak gdyby było dzisiaj często omawiane, to z jednej strony duża dojrzałość i duże zaangażowanie jednostek, też często dużo mniejszych, peryferyjnych w Polsce w wykorzystanie systemów informatycznych, a także bardzo interesujące, innowacyjne projekty regionalne, tak? Polska wraca <clears throat> na ścieżkę inwestowania w regiony, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć procent świadczeń medycznych w Polsce, ale na świecie też, tak pokazują badania, jest wykonywanych dla pacjentów z danego regionu. Pozostałe pięć procent to są zazwyczaj albo turyści, albo ofiary wypadków, bądź osoby mieszkające na granicy regionów, czy jakaś wysoka specjalistyka. Fantastyczne przykłady dzisiaj Małopolski Urząd Marszałkowski pokazywał z waszym udziałem system Teleanioł. Cieszę się, że jest w tej chwili jego kontynuacja Teleanioł dwa zero. Widać, że są takie potrzeby. Po miesiącu czasu była informacja, że już ponad tysiąc trzysta osób korzysta, gdy w pierwszej fazie parę lat temu tych osób było trzydzieści dwie. Także widać, że społeczeństwo oczekuje i społeczeństwo się informatyzuje. Też słyszałem takie opinie, że dzisiaj no nie zawsze nasi siedemdziesięcio- czy osiemdziesięciolatkowie podążają za informatyzacją, ale szanowni Państwo, dzisiejsi siedemdziesięciolatkowie czy osiemdziesięciolatkowie to są osoby, które były młodsze niż my dzisiaj, tak? W momencie, gdy internet wszedł do Polski i gdy narodziło się wiele serwisów społecznościowych, tak? Także mm, widać, że informatyka bardzo mocno wspiera y, nie tylko proces leczenia, ale proces całego zarządzania jednostkami medycznymi w Polsce.
Bardzo dziękuję. Teraz chciałbym zapytać, jakie korzyści dla Państwa firmy niesie współpraca z takim podmiotem technologicznym, informatycznym jak firma Comarch?
Oracle jest firmą, która została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Naszym pierwszym klientem była Centralna Agencja Wywiadowcza, która zleciła opracowanie przełomowego, przełomowego rozwiązania informatycznego, czyli tak zwanej relacyjnej bazy danych. Kryptonim tego projektu to właśnie wyrocznia Oracle. Stąd nazwa naszej firmy. I to jest nasza, nasza baza, tak się nazywa baza danych. Nasza współpraca z firmą Comarch liczy tyle, ile firma Comarch, tak? Ponieważ świętej pamięci założyciel profesor Filipiak oparł swoje długofalowe wizje i plany w oparciu o najbardziej sprawdzonego dostawcę na świecie, firmę Oracle. Z drugiej strony nasza technologia dzisiaj dostępna jest w Polsce mniej więcej w osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent jednostek medycznych, mam na myśli jednostki szpitalne, i tak naprawdę każdy dostawca liczący się H I S A w Polsce jest naszym partnerem. Natomiast to, co my zauważamy i to, co my widzimy, na tle pozostałych dostawców w Polsce systemów informatycznych, właśnie firma Comarch, w mojej opinii, prywatnej opinii, jest liderem, jest firmą, która najbardziej innowacyjnie podchodzi do sektora opieki zdrowotnej, również najbardziej Szeroko, tak? To nie tylko H I S, ale to również opaski, telekioski i tak dalej, i tak dalej. Państwa rozwiązania są wielo, wielopłaszczyznowe. Warto też wspomnieć o tym, że to właśnie Comarch był pionierem wdrażania systemu informatycznego do zarządzania szpitalem w chmurze Oracla, tak? To właśnie Państwa wdrożenia w Neo Hospital, szpital na Klinach w Krakowie, czy w szpitalu w Oleśnicy były pierwszymi w sektorze ochrony zdrowia w Polsce.
Bardzo dziękuję za, za te słowa, za naszą współpracę i na koniec zapytam z Pana punktu widzenia, jakie są największe wyzwania i przeszkody do tego, żeby innowacje w systemie ochrony zdrowia można wprowadzać na szeroką skalę?
Przed chwilą na jednym z moich slajdów pokazywałem Państwu wyniki ankiety, którą przeprowadzała, przeprowadzała Polska Federacja Szpitali kilka lat temu wśród jednostek medycznych. Fizycznie w tym czasie, dzisiaj, od dwóch miesięcy jest przeprowadzona druga wersja, czy druga ewaluacja tej samej ankiety i z tej ankiety pokazuje się pewien, pewien, pewien obraz, pewien obraz rzeczywistości w Polsce i jest, są, jest to kilka aspektów. Jeden aspekt to problem z ludźmi, to ludzie, tak? Dzisiaj nawet jeden z występujących tutaj przedstawicieli szpitala powiedział, że on nie ma informatyka u siebie, tak? Chociaż widzi, jak bardzo są duże potrzeby informatyczne, ale nie ma takiej osoby na stałe, bo, bo, bo go po prostu nie ma, tak? To nie jest kwestia, wydaje mi się, że nie, że, że nie ma w szpitalu takiego, takiego, takiego budżetu, po prostu nie ma go skąd wziąć. Dlatego też ma państwa jako, jako partnera, natomiast taka osoba fizycznie zawsze na miejscu, na miejscu jest potrzebna. Czyli z jednej strony to jest kadra po stronie informatycznej, z drugiej strony to oczywiście są pieniądze. Tak jak dzisiaj w trakcie jednej z debat ktoś powiedział, że fundusz płac w wielu jednostkach, jednostkach prawie stanowi sto procent budżetu szpitala, tak? I często ta informatyzacja jest na kolejnym, kolejnym planie. Cieszą pewne zapowiedzi i pewne działania też polskiego rządu, który zwraca z powrotem się w kierunku regionów, tak? Aby pieniądze, które mają trafić, dzisiaj usłyszeliśmy, że to ma być około ponad cztery miliardy złotych z K P O, w tym na rozwiązania informatyczne w służbie ochrony zdrowia, że dużo tych pieniędzy będzie właśnie skierowanych do regionów i projekty typu Małopolski System Informacji Medycznej, czy Podlaski System Informacji Medycznej, czy inne tego typu projekty mają szansę rozwoju i nabrania drugiego oddechu, drugiego tempa.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za naszą inspirującą rozmowę. Naszym gościem był, jest ciągle pan Adam Pośpiech, dyrektor Oracle Polska. Zapraszam do następnego odcinka.